Siemanko, pora pogadać o najgorętszym temacie aktualnie w D B D, czyli nowym klaunie. Nowym klaunie, który dostał buffa. No i właśnie co się zmieniło, bo troszkę się w tym klaunie zmieniło. Po pierwsze, fioletowe butle dostały nerfa. O teraz krócej się otrzymuje efekt o jedną sekundę i mamy o jeden procent mniejszy hit rate. No i to wszystko powoduje generalnie, że ten hit rate wydaje się, że totalnie nic nie robi, w szczególności, że aktualnie ludzie coraz częściej grają w Vigila, więc efekt jeszcze mniej robi. No i masz takie poczucie, że ten fioletowe butle nie mają w ogóle sensu. No i w sumie taka jest prawda, te fioletowe butle nie mają większego aktualnie sensu. No, za chwilę do tego jeszcze przejdziemy. Natomiast mamy żółte butle. Żółte butle dostały olbrzymiego buffa. Możemy dosłownie rzucić go pod siebie, tą butlę, i dostajemy perma haste. Jest za nami dodatkowe trzy procent i dodatkowe dwa second duration. Mamy piętnaście procent haste'a na osiem sekund. Co łącząc z szybszym reloadem i większym speedem, nie tracimy teraz dystansu w ogóle do surwa tak naprawdę, mamy po prostu perma haste'a. Możemy dzięki temu transportować się po mapie, więc Clown ma teraz trochę więcej mobilności po mapie, że ma w ogóle mobilność po mapie, a dodatkowe żółte butle jako tako po chase są silniejsze. No bo mówię, jest je łatwiej użyć, to jest piętnaście procent haste'a dodatkowe. E, Na palecie ciężej nas ograć, no bo mamy po prostu dłuższy nasz atak, bo mamy dodatkowego speeda, gdzie na przykład fioletowe butle musiałeś nimi trafić i mogłeś coś grać na palecie, bo nie spowalniały ci w ogóle voltów na palecie. A tak teraz sobie po prostu kogoś sięgniesz z daleka, no i on nie jest w stanie zbytnio nigdzie dobiec. I właśnie możemy to połączyć z fioletowymi butlami czasami, bo generalnie tak, aktualnie Clownem się gra tak, że rzucamy butlę pod siebie żółtą, mamy cały czas haste'a, no i łapiemy na tym survivorów. I okazjonalnie, jeżeli wiemy, że, wiemy, że surv dobiegnie do palety, wrzucamy fioletową butlę, żeby na pewno do niej dobiegł, albo blokujemy właśnie okno, wymuszamy medium volta dzięki tym y, fioletowym butlom and that's it. Tylko do tego są fioletowe butle, nic więcej. Aktualnie po prostu spamujesz tymi żółtymi butlami i po prostu biegasz po mapie. I mówię, wszystko to spowodowało, że Clown stał się bardziej braindead killerem, no bo mówię, w porównaniu y, żółte butle są o wiele łatwiejsze, bo rzucasz po prostu butlę pod siebie, masz efekt, e, ciężej się właśnie ograć na paletach, a fioletowe butle wymagały właśnie trafienia, e, musiałeś miałeś się tym wykazać, żeby trafić kogoś właśnie dobrze i zablokować mu okno. Teraz po prostu jest bardzo prosty ten clown i bardzo silny. I czy to jest dobre rozwiązanie? Osobiście sądzę, że nie. Czy ja grając clownem akurat nie czuję satysfakcji, to ludzie, którzy komitowali clowna, uczyli się grać clownem, wszystkie ich nauki poszły do kosza. Po prostu totalnie wszystko, co uczyłeś się kiedyś grać clownem, nie, nie ma sensu aktualnie. No po prostu grasz inaczej totalnie. Jest to niesatysfakcjonujące, bardzo prostackie do gry. Tak samo granie przeciwko clownowi też nie należy do najprzyjemniejszych, bo tak jak mówiłem wcześniej, ty musiał się wcześniej trafić, może grać się jakoś wokół palet. Aktualnie koleś po prostu dostaje haste'a perma i może walnąć, zanim ty w ogóle zdążysz zwoltować paletę, co jest po prostu totalnym absurdem, więc ani jest przyjemniejszy do gry, ani jest przyjemniejszy naprzeciw, no generalnie jest to po prostu jakaś duża pomyłka. No jest bardziej opresywny, jest silniejszy, okej, ale czy to ma być takim kosztem? Osobiście sądzę, że to nie jest dobry kierunek. Ale dobra, koniec tego pitu pitu, zapraszam was na Twitcha, link w opisie, tam jest ogromem D B D, więc testujemy rzeczy, więc możecie wpaść, codziennie streamy są tam od godziny czternastej. Miłego oglądania. Oto Grim Pantry. Hmm, dzisiaj przynajmniej zespi na pewno. A ma chcę komitować. Hmm. Co musi chase'a na mainie? Ale to nie jest dobry pomysł, synu. Ale bo to się w ogóle nie przydają? Przydają się, ale są teraz dodatkiem do klauna. Jak kiedyś były twoim jakby główną pomocą, teraz są tylko dodatkiem. Który używasz właśnie, żeby skontrolować może okna, albo żeby sobie gdzieś nie dobiegł. Na przykład teraz mógł rzucić tutaj butlę, jakbym nie był w ataku, żeby skontrolować okno. Więc po prostu butle fioletowe mają teraz minimalne zastosowanie niestety. No i właśnie straszny ping, że no, się nie przydają i to jest problem. Inverse. No tak się tracimy, tak naprawdę. Więc co zrobi, to be honest. Chyba Surge.
Dla mnie osobiście najbardziej smutnym faktem jest to nawet, że nie jest taki silny ten clown. Albo jaki jest on dead brain. Co nic nie musi robić tą postacią at the moment? Masz value? No, też o tym myślę. The only yellow clown? <laughs> Ten mecz tak wygląda, że grasz tylko fioleto, czy tego żółtą. Szczerze, osobiście chciałem zrobić teraz sobie challenge niedługo, że gram tylko fioletową właśnie. I zobacz, ile mogę w stanie fioletową teraz wyciągnąć. Na dzisiejsze standardy. Dobra, jest martwy teraz. Ale nie, to nie jest w ogóle nie dba o swoje życie. On się wystawił w najgłupszy sposób. A, no tu jest. Wait na reload? That hard. O, ile znak mogę użyć tego? Fioletowej, butli? Nie to. Żeby tylko jeszcze dodatkowo lekko spowolnić. Teraz na pewno nie dobiegnie. A dziwi to, że jeszcze nie popnął gen. Zostawić bardziej odpowiednik Play for Food. Bo Bloodlust zwiększa ci po prostu jakby piętnaście procent, może inaczej. Zwiększa ci po prostu o daną wartość, zero przecinek sześć procent speeda, znaczy tfu, ee, metra na sekundę. Gdzie Play for Food zwiększa ci piętnaście z tego wszystkiego, co masz tak naprawdę. Więc to trochę jest silniejsze niż Bloodlust nawet. Może dosięgnie. W ogóle są inne surwy na tej mapie, czy nie? Może są tylko dwa surwy. Boże, i one nie jest w stanie zwoltować z powrotem, co nie? Za dużo regresu? No. Za dużo, za dużo.
Oj, zawiesiłem się. Nie mówię, nawet się muszę starać w tym meczu, co nie? Ja sobie po prostu klikam przyciski i zabijam. To jest moim zdaniem najgorszy fakt. Jakieś próby mind game'u, musi się nie trafić butlami? Nie, po prostu napierdalaj. Bait na reload. Dosłownie aktualnie najbardziej skillowa rzecz na Clown to jest baitowanie reload. A że te fioletowy butel dla punktów. Jedną przewagą fioletowych butel jest to, że daje więcej punktów. Bait na reload. Myślałem, że jeszcze raz to łyknie. To było śmieszne w sumie. O! Będzie mu to. Nice. Teraz sądziłem, że spróbuję od dołu zrobić save'a. Dlatego nie chciałem się obracać jakby full tą mańkę. Addon teraz dają więcej speeda i dłuższego speeda. Osobiście wydaje mi się, że to są aktualnie meta addony.
Nie wydaje mi się, że coś lepszego można zrobić. Mówię, no, żółte butle są twoim jakby właśnie głównym value, a ty jeszcze właśnie go zwiększasz. To właśnie w jakości jego, czy długości? Ninja. Aj, nie ta butla. Ja już fioletową, a nie zmieniło mi butli. No i G G. Mówię, szczerze myślałem, że ten main building będzie większym problemem na tym klaunie. Ale chyba troszkę nie doceniłem tego klauna nowego. Bo ten main building się zrobił. Nic a nic. Chyba był offering hatch, co? Yeah, ale gra pod hatcha. Ja to są uwagi na offeringi zbytnio, więc no. Anyway, G G's. Znowu Ormond Lake Mine. No dobra, no. Tutaj jest. Będzie cover? Będzie cover, ale czy to ma znaczenie? O kuźwa, jednak ma znaczenie. Bunk. No nie ma znaczenia. <laughs> Ale strasznie mi wrzuciło atak w niego, co nie? Reload. Go shack. Może tam butlę? To nie dobiegnie do okna wtedy? Mój? Kurde, actually mam momenty, gdzie potrzebuję fioletowej butli użyć. Wow.
Oj, nie dobiegniesz. Zreloadujmy. Możemy spróbować go zbejtować na reload, tak w sumie. Federal. O, Chase zbugował. Ma dźwięku Chase'a. Boże. To jest chyba najlepszy mecz pod fioletowe butle, jeśli chodzi <laughs> o ich używanie. Nie! Niefortunna sytuacja. Okej. Grabik. No cały czas ograłem szaka. Hit. Trzymaj reloadu. Mam jakiś hak na blisko? O, oni mnie zwalniają, miło. Bardzo miło z ich strony. I bait pod reload. Pieniądze sobie na klauna? Niedużo niestety. Zmiana Sage'a? Why? To jest tak, że Sibi teraz właśnie zabiła? On ostatni, co nie? Prawie słyszeliśmy.
Boję się, że robię to celowo, żeby po prostu skończyć grę. Taki fajny mecz nawet. No jest martwa. Ale po części rozumiem, no ludzie nie chcą grać na klauna. I wcale mnie to nie dziwi. One Dead Hard? Nie ma co. Nie ironicznie chciałbyś na niego zagrać. Powiem, czy też chciałbym na niego zagrać trochę więcej, żeby mieć jakąś perspektywę. Ale w każdym razie się to zmieni. Dobra, hard, nice. Bo, bo to jest gra klauna aktualnie, co nie? Po prostu spamię żółte butle i G G. Chociaż w tym meczu i tak naprawdę udało mi się wykorzystać te fioletowe butle jakoś naprawdę fajnie. Bo akurat było sporo takich miejsc, gdzie mogłem to chainować te butle. Poczułem się faktycznie jak starym klaunem pograł, ale no w wielu sytuacjach to po prostu wystarczy spamować żółte butle, to jest G G. Niestety na to nic nie poradzimy aktualnie. G G? No bo i nawet obładowani. Trzy Dead Hardy, Deliverance, jakiś Made for This jeszcze. No ale co, nowy clown, no. Tak łatwo go nie zatrzymasz aktualnie. G G. Comp Tower. Dobra. Zobaczmy, na co ich stać. Um, dobra, to jest bardzo ciekawe wydarzenie, że dostałem trzy nomidera akurat.
Co oni chcą tu ugotować, widzowie? Hmm. Ło, że to skonektowało. Okej, już co oni chcą robić. Aha. Nie pykło, guys. No to D C. Unlucky. They got shot on so fucking hard. N T C. Ej, guys, to może world record jest wy, wygrany clownem, guys. Tak w sumie. Ej, czekaj. Speedrun kropka com. G G. Nie, to był Zero Feeling. No, Middle Botanika, no się podnosi co chwilę, ale no, nie wyszło.